Jakie macie plany na majówkę? Grill, wycieczka czy wyciąganie z szaf zbyt szybko schowanych zimowych kurtek? Opcji jest sporo, ale na szczęście podcastu można słuchać bez względu na pogodę. W dzisiejszym odcinku pomówimy o planach na długi weekend. Przede wszystkim zaznaczmy, że majówka to typowo polski fenomen, którego Niemcy nie będą znać. W Polsce mamy wtedy dwa święta, zwei Feiertage. 1. Mai, zwany też Tag der Arbeit, to święto pracy. 3 maja jest natomiast typowy dla Polski. Obchodzimy święto Konstytucji. Tag der Verfassung vom 3. Mai 1791. Święto Konstytucji z 3 maja 1791 roku. Die Verfassung to właśnie konstytucja. Być może nie jest to słowo pierwszej potrzeby, ale warto je znać choćby wtedy, gdy rozmawiamy z Niemcami o naszym dniu wolnym. Dzień wolny to der Feiertag lub der Nationalfeiertag, czyli święto narodowe. W Polsce święta narodowe i dni wolne są jednakowe dla całego kraju. W Niemczech jest inaczej. Zależą one od kraju związkowego, czyli das Bundesland, a czasami nawet mniejszych regionów. Dla przykładu w północnych regionach, w tym Berlinie, dni wolnych jest 10. Mogą to być różne dni wolne. A w niektórych regionach Bawarii nawet 14, bo tyle dni wolnych ma Augsburg. Może warto to wziąć pod uwagę przy ewentualnej przeprowadzce. Die Anzahl der gesetzlichen Feiertage variiert von Bundesland zu Bundesland. Liczba dni ustawowo wolnych od pracy waha się w zależności od kraju związkowego. A ile dni wolnych jest w Polsce? Ab 2025 haben wir in Polen 14 gesetzliche Feiertage. Od 2025 roku mamy w Polsce 14 dni wolnych. Warto znać ich nazwy również po niemiecku, przydadzą się w rozmowach, dlatego zamieściłem je wszystkie w pliku PDF do odcinka. Jeśli dzień wolny wypada na piątek, to mamy do czynienia z długim weekendem, czyli ein langes Wochenende. Dank dem Karfreitag und Ostermontag haben wir ein langes Wochenende. Dzięki Wielkiemu Piątkowi i Poniedziałkowi Wielkanocnemu mamy długi weekend. Przynajmniej Niemcy tak mogą powiedzieć, bo u nich Wielki Piątek jest wolny.
Der 1. Mai fällt dieses Jahr auf einen Donnerstag. 1 maja wypada w tym roku na czwartek. A to oznacza, że piątek jest tak zwanym Brückentag, czyli dniem roboczym wypadającym między dwa dni wolne. Najczęściej wtedy też bierze się wolne i ma się ein verlängertes Wochenende, przedłużony weekend. An dem Brückentag nehme ich mir frei und dann habe ich 4 Tage hintereinander frei. W dniu między świętami wezmę sobie wolne i będę mieć 4 dni z rzędu wolne, bo frei haben to mieć wolne, a sich frei nehmen to brać sobie wolne. Tyle teorii, a teraz powiedzmy sobie, co można zaplanować w taki długi weekend. Do planowania świetnie nadaje się czasownik vorhaben, mieć zamiar, w szczególności w pytaniach. Was hast du am langen Wochenende vor? Co masz zamiar robić, co planujesz na długi weekend? Ich habe mir vorgenommen, einen Halbmarathon zu laufen. Założyłem sobie, że przebiegnę półmaraton, bo sich etwas vornehmen to zakładać sobie coś, postanawiać sobie coś. Mieliśmy ten czasownik już, gdy mówiliśmy o postanowieniach noworocznych. Bardzo ciekawym czasownikiem jest andenken, czyli zaczynać o czymś myśleć również w kontekście planów. Mein Bruder und ich haben einen Kurztrip nach Berlin angedacht. Mój brat i ja myśleliśmy o wypadzie do Berlina. Der Kurztrip to jest właśnie taka krótka wycieczka, wypad. A w tym kontekście wyrażenie wir haben angedacht należy rozumieć w ten sposób, że pojawił się taki pomysł, ale jeszcze nic nie jest na 100% ustalone. Das steht noch nicht fest. To jeszcze nie jest pewne, to jeszcze nie jest ustalone. Kolejnym często używanym czasownikiem w kontekście planów jest anstehen. Pewnie znacie go ze stania w kolejce. Stehen Sie hier an? Czy stoi tu pan, pani w kolejce? Ale może nam posłużyć on również do zapytania o plany na przykład na weekend. Was steht bei dir am Wochenende an? Co tam planujesz na weekend? Jeśli nasze plany zależą od pogody, możemy powiedzieć je nach Wetter, w zależności od pogody, lub mal gucken, ob das Wetter mitspielt. Zobaczymy, czy pogoda dopisze.
Niestety zdarza się, że pogoda nam krzyżuje plany i dokładnie tak samo mówi się też po niemiecku. Das Wetter hat unsere Pläne durchkreuzt. Pogoda pokrzyżowała nam plany. Zauważcie, że czasownik durchkreuzen jest użyty w znaczeniu przenośnym. W takim wypadku przedrostek durch jest nierozdzielny. Jeśli mówimy o dosłownym przekreślaniu, na przykład słowa na kartce, wtedy jest on rozdzielny. Ich habe das falsche Wort durchgekreuzt. Przekreśliłem złe słowo. A wracając do tematu planów, to czasami musimy je po prostu porzucić. Wegen dem Gewitter müssen wir unseren Picknick leider fallen lassen. Z powodu burzy musimy porzucić nasz piknik. Mocniejsze wyrażenie to wybić sobie coś z głowy, a potocznie sich etwas abschminken. Wenn du deine Noten nicht verbesserst, kannst du dir die Klassenfahrt abschminken. Jeśli nie poprawisz ocen, to wycieczkę szkolną możesz sobie wybić z głowy. Czasami, gdy nie mamy żadnych wielkich planów, możemy użyć zdawkowego Ich werde mal spontan schauen lub mal gucken. Zobaczymy. Jeśli już mówimy o planowaniu i umawianiu się, to musimy przy okazji wspomnieć o niemieckim słowie kluczu der Termin. Der Termin ma w języku niemieckim szersze zastosowanie niż polski termin. Jest to praktycznie wszystko, co można wpisać sobie w kalendarz. Od wizyty u lekarza, spotkanie, aż po konferencję. Ich muss los. Ich habe gleich einen Termin. Muszę lecieć. Zaraz mam termin. Montagnachmittag kann ich leider nicht. Ich habe einen Termin. W poniedziałek po południu niestety nie mogę. Mam termin. W obu przypadkach nie wiemy do końca, o jakiego rodzaju termin chodzi. Może to być po prostu zwykła wymówka. A z terminem musimy znać następujące zwroty. Ein Termin vereinbaren lub ausmachen. Ustalić termin. Ein Termin verschieben. Przesunąć termin. Ein Termin vorziehen. Przesunąć termin, ale do przodu. Ein Termin einhalten. Dotrzymać terminu. No i oczywiście ein Termin haben, czyli mieć termin. Ich habe heute einen Termin beim Zahnarzt. Mam dziś wizytę u dentysty. Uwaga, nie używajmy czasami słowa die Visite. Oznacza ono obchód lekarski, więc po niemiecku to lekarze przychodzą do pacjentów na wizytę, a nie na odwrót. No ale z tematu weekendowego zjechaliśmy już do wizyt lekarskich. Zanim więc wejdziemy jeszcze na temat chorób i polityki, wróćmy lepiej do tego, jak możemy się zrelaksować w długi weekend.
Częsta odpowiedź na pytanie o weekendowe plany to Ich möchte einfach ausschlafen und mich ausruhen. Chcę się po prostu wyspać i wypocząć. Ich wurde bei Bekannten zum Essen eingeladen. Zostałem zaproszony do znajomych na jedzenie. Jeśli długi weekend ma jakiś zapach, to z pewnością jest to zapach dymu z grilla sąsiada. Wielu wyciąga po raz pierwszy w roku grilla właśnie w majówkę. Po niemiecku jest na to nawet specjalny czasownik. Angrillen to rozpoczynać sezon grillowy. Beim schönen Wetter wird am Sonntag endlich angegrillt. Przy ładnej pogodzie wyciągamy w niedzielę grilla. Na grillu można oczywiście grillen, czyli grillować, na przykład die Wurst, kiełbasę, die Grillspieße, szaszłyki lub das Steak, steka. Meine Grillspieße waren der Knaller der Party. Moje szaszłyki były hitem imprezy. Nach dem Essen sollte man sich ein bisschen bewegen. Po jedzeniu trzeba się trochę poruszać. Ich will mein Hüftgold loswerden. Chcę się pozbyć mojej oponki. Das Gold to złoto, a die Hüfte to biodro. Natomiast das Hüftgold to inaczej oponka, nadmiarowy tłuszcz. Można też powiedzieć: Die Torte war echt lecker, aber das war reines Hüftgold. Ten tort był pyszny, ale to wszystko pójdzie w brzuch. Na grillu często pojawia się też piwo, das Bier, a od niego der Bierbauch, brzuch piwny. Nicht zu viel von dem Bierchen? Dein Bierbauch wird immer größer. Nie za dużo tego piwka, twój piwny brzuch jest coraz większy. Das muss ich wieder abtrainieren. Muszę to spalić. Abtrainieren to jest spalać coś za pomocą treningu. Długi weekend to jednak również świetna okazja na krótką wycieczkę. Kurzurlaub lub Kurztrip. Nach dem ganzen Drunter und Drüber der letzten Woche brauche ich einen Tapetenwechsel. Po tych perypetiach ostatnich tygodni potrzebuję zmiany tapety. Jeśli u kogoś geht drunter und drüber, to znaczy, że ma chaos, perypetie, niczym wznosząca się i opadająca sinusoida. A der Tapetenwechsel to zmiana otoczenia, tapety, czyli coś, co można zrobić choćby w długi weekend.
Czasami chcemy się choćby na krótko wyrwać. Kurz mal rauskommen. Ich muss mal rauskommen, um den Kopf frei zu kriegen. Muszę się trochę wyrwać, żeby się oderwać. Den Kopf freikriegen to uwolnić głowę od bieżących spraw. Podobny czasownik to abschalten. Ich nutze das Laufen, um abzuschalten. Ja stosuję bieganie, aby się oderwać. Dla ludzi z miasta zbawienny może być kontakt z naturą. Niemcy lubią jechać w zieleń. Ich setze mich gern aufs Fahrrad und fahre ins Grüne. So kann ich Energie tanken und die Seele baumeln lassen. Lubię wsiąść na rower i ruszyć w naturę. W ten sposób doładowuję energię i relaksuję się. Die Seele baumeln lassen to synonim do sich erholen, entspannen, czyli relaksować się. A na koniec jeszcze dwa typowe dla Niemców zdania, które mówią oni w piątek przed weekendem. Najpierw jednak przypominam, że wszystkie słowa i zdania z odcinka są w specjalnym pliku PDF wraz z ćwiczeniami, bo przesłuchać to jedno, a zapamiętać i użyć to drugie. A obiecane weekendowe zdania to Freitag nach eins, jeder macht seins. Czasami skracane do samego Freitag nach eins. Powiedzenie to pochodzi z NRD, ale dziś używa się tego jako komentarz, że w piątek po 13 raczej ciężko już coś załatwić. Być może dlatego, że wcześniej robi się Feierabend, czyli fajrant, koniec pracy. A drugie powiedzenie to Hoch die Hände, Wochenende, czyli takie hurra, nareszcie weekend. A ja wam życzę miłego, długiego weekendu i wszystkich pozostałych zresztą też. Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz podcast, aby nie przegapić nowych odcinków. Genießt die freien Tage. Tschüss!